Czas na bohaterów sobotniej gali Polsat Boxing Night. Waga ciężka, dziesięć rund. Narożnik niebieski, zawodnik z Ferris Knockout Promotion, Artur Szpila Szpilka versus narożnik czerwony Z Promotion Main Events, były mistrz świata dwóch kategorii wagowych, Tomasz Góral Adamek.
Artur Szpilka, siedemnaście walk, szesnaście zwycięstw, jedna tylko porażka, dwanaście wygranych przez K O. sto jeden kilogramów, dwieście gramów waży Artur Szpilka, sto jeden dwieście. Chwila prawdy, dziesięć rund. Były mistrz świata organizacji W B C kategorii półciężkiej, były mistrz świata organizacji I B F kategorii junior ciężkiej, pretendent do tytułu mistrza świata kategorii ciężkiej. sto dwa sześćset, sto dwa kilogramy sześćset gram waży Tomasz Góral Adamek. Adamek versus Szpilka. Bardzo proszę, pozycja bokserska. Dwa pasy I B F International i Mistrzostwo Polski w kategorii ciężkiej. dziesięć rund. Chwila prawdy w polskim boksie, w polskiej kategorii ciężkiej. I poproszę twarzą w twarz. Adamek czy Szpilka? dziesięć rund. Niesamowite emocje. Chwila prawdy. dziesięć rund to już jutro w Arenie Kraków w walce wieczoru. Góral czy Szpila?